Tutaj ma być ciąg dalszy tej wiaty, która tam jest z fotowoltaiką. Tutaj już sobie wyznaczyłem słupek jeden, drugi, trzeci, czwarty do sznureczka. No i będzie teraz trzeba wykopać otwory i to będzie mniej więcej drugie tyle w tą stronę przedłużone. Tutaj ma cztery i pół metra, a tutaj będzie pięć metrów długości, szerokości jak gdyby miał. Konstrukcja taka sama, tutaj będzie wsparte na tym, na tej wspólnej krokwi. Jednospadowy daszek. No i wymierzyliśmy sobie na gruncie, że czterdzieści sześć centymetrów ponad grunt, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy i dwadzieścia dwa potrzebuję y, słupków. Spawam sobie je samemu. Po pierwsze mi zostały takie łączniki z poprzedniej roboty. Y, Po drugie na dwanaście, y, belki robię dwanaście na dwanaście centymetrów. To dospawuję sobie do takiej rury. Mam też z odzysku, z jakiegoś rusztowania. Taka grubościenna, fajna rurka. No i używam ją ponownie. I robię sobie takie stopy, żeby było na przykład czterdzieści sześć centymetrów ponad grunt, plus jakieś sześćdziesiąt osiemdziesiąt powiedzmy, że w gruncie. Przy końcach rury dospawam jeszcze jakieś żelastwa, takie w poprzek, żeby było lepiej zakotwione w betonie. Wiertnicę mam na dwadzieścia albo dwadzieścia pięć centymetrów, już nie pamiętam. No i takie słupeczki sobie muszę naszykować do tego, do tego celu. Wolę, żeby było na słupku podniesione, niż potem, żeby belka była, no teraz by była jak gdyby na powierzchni, ale będzie tam przysypane żwirem, grysem, to żeby nie było to w wilgoci, żeby już drewno było jak gdyby na suchej powierzchni, dlatego robię sobie słupki dłuższe. I tak, żeby to, to fajnie wyglądało. One potem ponad ziemię będą jeszcze miały, z wiadra się najlepiej robi taki szalunek i będą wyniesione ponad ziemię tam dwadzieścia centymetrów powiedzmy, żeby też no, było stabilniej i żeby woda nie wciekała do, do tego wykopu fundamenciku.
No i tak, słupki mam już pomalowane podkładem epoksydowym, tam gdzie było spawane i to co będzie ponad powierzchnią. Tutaj mam świder, ale oczywiście świder przerobiłem po swojemu, bo jest to zwykły świder ręczny. Dorobiłem sobie taką prostą końcóweczkę, którą wkręcę sobie w mieszadło elektryczne, bo jakby inaczej jak się jest świrem, no to nie można tego normalnie zrobić. Tutaj przychodzi to na, na tą śrubkę zawleczkę i wtedy wierci się elektrycznym świdrem. Wypróbowane jest na tamtych ośmiu słupkach, idzie to całkiem fajnie, dopóki nie trafi się na kamień. A jak się trafi na kamień, to czy ręcznie, czy elektrycznie, to jakoś rewelacji nie ma, ale zawsze to trochę ułatwia. Także Wam zaraz pokażę, jak to, jak to wygląda po mojej przeróbce. No i po takim prostym zmontowaniu mamy już świder elektryczny. Yy, tam ma dwa biegi, także na tym wolniejszym daje sobie radę. Wiadomo, nie ma sprzęgła, także yy, trzeba uważać, delikatnie to robić, żeby nie było tak, że wiercącego obróci, jak złapie jakiś kamień ostro. Yy, zaraz rozciągnę sobie tam kabel i pokażę, jak to mniej więcej działa. A co ważne, świder dalej, dalej nie jest zepsuty, bo mam tą złączkę sobie dorobiłem z rurki, dalej go można używać ręcznie i tak samo nie jest zepsuta yy, mieszadło, ponieważ też można sobie to z powrotem nakręcić, także wszystko jest jak gdyby odwracalne i jeśli coś nie idzie elektrycznym, to można sobie to szybko przemienić, żeby użyć dalej ręcznego świdra. Ziemię tutaj mamy całkiem francowatą, to jest taka ciężka glina, także to jakoś leciutko jak w piasku nie idzie. Ale zobaczymy. Jeszcze muszę sobie przynieść jakąś łopatkę do odrzucenia ziemi.
Chyba jakiś korzeń albo kamień, ale wam pokażę w międzyczasie jak to. No już mamy bez wysiłku trzydzieści centymetrów. Był taki mały kamyczek, ale to trzeba właśnie uważać, bo nawet mały kamyczek potrafi to przyblokować. I tak to mniej więcej wygląda w moim wykonaniu. To, że nie jest to lekki teren, to widać tutaj. Tyle co było pół metra śniegu, także to wszystko stopniało, obkleja się. Ale o dziwo, na głębokości już jakieś dwudziestu do trzydziestu centymetrów jest sucha glina. I jedno co trzeba uważać, to po prostu tego świdra nie dociskać. Tylko dać mu powolutku to skubać takimi płatkami, bo jak się chce więcej naraz, no to albo go zatrzyma, albo nas obróci. I tak to mniej więcej wygląda. Zaraz sobie zobaczę, ile tu mam. Ja tu mam ze czterdzieści centymetrów chyba głębokości. Także, że będę wiercił sobie dalej. Coś spróbuję jeszcze nagrać, aczkolwiek chodziło tylko o pokazanie metody. No niecałe czterdzieści centymetrów, trzydzieści osiem. Że gdzieś drugie tyle potrzebuję, jakieś między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt centymetrów. Tutaj cztery potrzebuję takie dołki. Tam też podobnie wierciliśmy tamte kołeczki. Mówię, dopóki nie trafi się na kamień, to dość to łatwo, łatwo i gładko idzie.
No i pi razy oko słupki mam, nawet mniej więcej, mniej więcej nawet w osi. Ten drugi chyba gdzieś ucieka w prawo. Ale to jeszcze zaraz skoryguję, bo jeszcze betonem nie są zalane. Jak już będę zalewał, to wtedy jeszcze sznurek dam i wtedy ładnie się to skoryguje. Ale że dzień krótki, to już dzisiaj nie zdążę. Kupuję taką zaprawę gotową, posadzkę betonową rozrabiam i tutaj wiem, że na taki jeden dołek to mi wchodzi półtora, półtora woreczka. Także muszę kupić sześć worków i tutaj będę miał to ładnie zabetonowane z taką właśnie u góry czapką, żeby woda odpływała na boki. A tutaj wszystko muszę zniwelować ten teren, będzie nawiezione gruzu, żwiru, tak żeby to było w miarę równe. Tutaj muszę jeszcze zrobić odprowadzenie wody, bo do tamtąd jest pociągnięte korytko, a tutaj jest bagno. Muszę tutaj przekopać dalej, żeby też pociągnąć korytka poza ten teren wiaty. Warunki sprzyjające. No i w ten sposób mieszarka jako świder już zakończyła swoją robotę. Teraz muszę to poodkręcać i będzie potrzebne jako, jako mieszadło normalne. No i mimo, że jest ciemno jak w dupie, to tak naprawdę nie jest późno, bo jest chyba szesnasta trzydzieści. Zabetonowałem wszystkie, dlatego żeby mi woda nie podchodziła. Musiałbym to potem, e, ostatnio tak miałem odkurzaczem, wyciągałem przemysłowym tą wodę z e, wykopów, a tak to mam już to zabetonowane i spokój. Rów wykopałem, także tutaj woda sobie spłynęła, na razie tutaj została.
No i tutaj betonowania wam nie pokazywałem, bo nic jakiegoś specjalnie ciekawego. Teraz to już zasycha. A mówię, szesnasta trzydzieści, a czuję się, jakby była północ. A tak normalnie w lecie o szesnastej trzydzieści to by się jeszcze nawet grilla nie rozpalało do posiedzenia. A tutaj już ciemna noc. No a to dzisiaj skończyłem i następne nagranie o tej wiacie zrobię, jak już będzie drewno zamówione. Będzie u nas na miejscu, będę ciął to na kawałki i będziemy coś ustawiać na wzór tamtego, jak gdyby drugą część lustrzane odbicie. To wtedy tutaj beton stężeje z tydzień czasu, w międzyczasie drewno zamówię i będzie coś do przodu się działo.
Sponsorem nagrania była włóknina kropka com, sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty gryz, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego. Również agrowłókninę premium, która jest wytrzymała, wieloletnia, nie przerastają chwasty, na nasypy, pod korę oraz pod iglaki. Zapraszamy do kontaktu.